No i tak zaczynamy robotę. Ja będę robił te grzyby w oleju i w ziołach z podgrzybków, bo akurat mam tutaj ich sporo. I wybieram takie właśnie do 5 cm kapelu średnicy, nie większe. Takie większe to pójdą na suszenie. Ważne, aby były takie właśnie grzyby do 5 cm i twarde, jędrne. Podgrzybki zostały oczyszczone pod bieżącą wodą. No i teraz robimy zalewę. Zalewa do gotowania to jest pół litra wody w moim przypadku. I na pół litra wody jedna cytryna. Następnie tę wodę troszeczkę solimy. Na pół litra tej zalewy dodaję taką płaską łyżkę cukru. Dwa ziela angielskie. No i do tego jeszcze anyż gwiaździsty. Jeśli nie masz anyżu, to można dodać dwa goździki. No i to jest wersja z cytryną. Można zrobić jeszcze to inaczej bez cytryny i zrobić wodę 2 do 1 z octem. Dwie części wody, jedna część octu i te grzyby wychodzą takie bardziej charakterystyczne w smaku. Teraz grzyby. Takie małe grzyby kroję na pół, a takie większe około 4-5 cm na 4. No i teraz doprowadzamy do wrzenia i gotujemy 5-7 minut. I tak minęło 7 minut, około 7 minut i teraz grzyby odcedzamy. No i teraz te grzyby trzeba w miarę dobrze osuszyć, bo będą podsmażane. No i grzyby muszą troszeczkę nam przeschnąć, także teraz bierzemy się za robienie słoików. Do każdego słoika daję taki pół małego listka laurowego, pieprz kolorowy, kilkanaście ziaren. No i gdy mamy taki duży ząbek czosnku, to daję pół na jeden słoik. Na każdy słoik pół takiej małej cebuli, krojona w pół talarki. No i na koniec trochę papryki słodkiej dla smaku. Ona też puści do oleju taki fajny aromat paprykowy.
No i teraz do rondla leję olej. Około pół szklanki, troszeczkę więcej na te dwa słoiki. Olej rzepakowy. No i tak olej podgrzewam do temperatury około 100 stopni na początku, bo te grzyby są jeszcze lekko mokre i tak aby ten olej nie pryskał nam po całej kuchni. No i teraz zwiększamy ogień. Gdy ta woda nam odparuje z tych grzybów, to zwiększamy właśnie moc i nie dusimy tych grzybów, tylko podsmażamy do takiej formy, aby te grzyby były takie lekko chrupiące, ale nie spalone. No i tak po około 10 minutach, jak widać, te grzyby na pewno straciły część wody, są lekko rumiane i one są już w sam raz do przykładania do słoików. Ale jeszcze ten olej posolę do smaku i szczyptę cukru. No i teraz możemy te grzyby już przykładać do słoików, ale byłbym zapomniał. Jeszcze dajemy do słoików po jednym ziarenku lub dwa jałowca. Grzyby przerzucone i jeśli nam brakuje oleju, to możemy dolać świeżego. No i teraz te słoiki jeszcze pasteryzujemy, już tego nie będę pokazywał. Około 7-10 minut w wodzie praktycznie gotującej się. Sposobem szybkim w sumie mamy te grzyby gotowe. Także koniecznie też wypróbuj sobie wersję z octem 2 do 1 zamiast cytryny. No i życzę smacznego, to by było na tyle. Cześć.